Spędziłem czterdzieści osiem godzin jako S C P zero dziewięćdziesiąt sześć. No i dzisiaj przełamiemy każdy poziom bezpieczeństwa, bo pilnować nas będą najlepsi z najlepszych M T F. Dodatkowo będziemy posiadać mega umiejętności, a niektórzy nawet by powiedzieli, że supermoce, takie jak ulepszony skok, o wiele większa prędkość i pierdzielnięcie nie z tej ziemi. Ale jeżeli jakimś cudem zostałem złapany bądź zabity, odcinek się momentalnie kończy. Więc widzu, czy mi się uda? No i witam was wszystkich bardzo serdecznie, a my dzisiaj jesteśmy transportowani. Odcinek nie zaczynamy z placówki, jak to robimy zawsze, tylko zaczynamy teraz z powietrza. No i zapytacie się mnie, gościu, ale co planujesz? A ci odpowiem, że planuję zaraz wyskoczyć stąd, po prostu. Nie dość, że planuję wyskoczyć, to planuję ich wszystkich pozabijać, więc widzowie, zacznijmy od tego, popatrz się na mnie, któryś z nich, popatrz. Patrzcie, gdzie jestem w ogóle uwięziony, jestem <laughs> jako drogi pilot, co tu się dzieje?
Patrzcie, jaki dziwoląg.
O, widzowie!
Skąd takie coś się bierze? Tylko nie patrzcie mu się w oczy.
<laughs> Czekam tylko na moment, aż któryś się spojrzy magicznie. Może ten jeden z gunnerów. Oj, widzowie, patrzcie, ej, on się chyba na mnie patrzy trochę.
Nie on.
Tak, spojrzał się! Dobra, rozpierdzielamy ich!
Kurde! Nie!
Rozpierdzielamy ich! Dokładnie tak! Widzowie, zacznijmy odcinek od tego, że wyskoczyliśmy na spadochronie naszym S C P zero dziewięćdziesiąt sześć. Fani tej serii w komentarzach już piszą tak. Słuchaj, gościu, to, to jest to niemożliwe! Niemożliwe, by ten twój S C P tak zrobił! A ja ci mówię, że wszystko jest możliwe, to jest G T A pięć. Cicho bądź. A fani mojej tej odsłony niech napiszą hashtag S C P i co byśmy następnego mogli zrobić. Jeżeli wam się to oczywiście spodoba, goście. A ja teraz, żeby to było mało, pokażę wam moją pierwszą super umiejętność. A jedną z nich, widzowie, jest kop autem na daleko. Dokładnie tak, e, zagraliśmy w pinballa. E, ale teraz pierdzielajmy, bo jak mogliście zauważyć, no dokładnie, oni już zaraz będą na moim tropie, więc przydałoby się trochę zacząć uciekać. Mam kilka misji do wykonania, celów do zdobycia, które sobie dzisiaj postawiłem. Pozwólcie, że przytoczę wam kilka z nich, tylko wejdę na ten daszek, żeby nie mogli mi nic zrobić. A, może być to jednak ciężkie. Okej, superancko. Pierwszą rzecz, jaką chciałbym zrobić, to dostać się na hangar, ale te parówy już do mnie strzelają. Patrzcie to, nokautuję gościa.
No to da!
<laughs> Bum! O, ale ich pozamiatało! O nie, teraz ciebie spotka kara. Oj, nie, widzowie, ja mam ragdola. Patrzcie to. Bum! <laughs> Co jest? Gość zrobił, nie wiem, wyskok. Adam Małysz. Bum! Ten wali do mnie jakimś opancerzonym gównem. Ej, dobra, nie mogę się tak z nimi bić, widzowie, bo za niedługo będę miał po prostu low H P. Dobra, musimy go walić, okej, jeden zdjęty. Ta, wiecie co, pierdzielę te bijatyki na razie. Po prostu ukradnijmy jakąś furę i dostańmy się w miejsce naszej destynacji. Hop. Hop. Jesteśmy, jesteśmy, moi drodzy, w aucie już. A jak jesteśmy w aucie, to wiecie co? No, będą nas parówy chciały spychać. Nas to nie obchodzi. M T F dzisiaj jest na przegranej pozycji, bo ja jestem S C P-kiem. Zaraz wyjdę i gościa znokautuję. Dobra, jednak opuszczamy to auto. Halo! Przestań się kręcić. O, ale teraz mają przerąbane, bo ja sobie stąd wybiegam, a oni nie będą mogli wyjechać. Pozdro. Albo nie, wybiegam. Widzowie, zbugowałem się. O, żyję. Super! Dobra, wychodzę stąd. Okej, widzowie, już widzę, że zaczynają taszczyć pierwsze czołgi. E, no i z tymi czołgami moglibyśmy zrobić rozpierdziel.
Okej, widzę już, jak do mnie walą nawet, ale mam pomysł, po prostu wjedźmy w góry, zróbmy tak, żeby, nie wiem, zgubić ich na chwilę, bo jak wiecie dobrze, jak my ich zgubimy, to będzie o wiele łatwiej nam. W sumie moglibyśmy nawet pozostać tutaj w górach, bo oni nie mają jak czołgami się przemieszczać po górach, skarabami, no... już bardziej, ale i tak jest to utrudnione. Ale my, widzowie, pierwsza rzecz, w tej chwili możecie zobaczyć na mapce hangar w Grapeseed. Tutaj chciałbym zrobić naprawdę wielkie spustoszenie, bo jest tutaj jedna z baz M T F-u, a dokładnie lotnisko ich, więc przydałby się to rozdupcyć. W późniejszej formie odcinka planuję uwolnić kilku naszych S C P-ków. Patrzcie, to oni używają, ale skubańce. No dobra, dobra. Szkoda, że nie mogę doskoczyć realnie tak, żeby ich po prostu zone-hitować. Niestety nie pozwala na to jakby G T A. Się strasznie tutaj buguje. Dobra. Kolejna jakaś walkiria przyleciała. Będziemy musieli na pewno im uciekać stąd. Patrzcie to, tam jest jakaś fura, może ją buchniemy? E, myślę, że jety nie będą w stanie nas tak łatwo zatrzymać. Tylko latają nad nami helikoptery, to jest największy problem, moi drodzy. Patrzcie to, bierzemy mesę. O nie, o nie, ta paruwa już jest za nami. Dobra, widzowie, odbezpieczam furę. Ej, to jest w ogóle chore, że ja jako S C P przemieszczam się furą. To jest, widzowie, chore. Teraz za nami ten skarab jedzie. Ej, tunel! W sumie jesteśmy secured tutaj od wszystkich helikopterów jakichś. Ej, jedzie za nami insurgent. Nie jest to zbyt ciekawe, ale boostnął nas, fajnie. Musimy się dostać, widzowie, na to Grapeseed za wszelką cenę. Dobra, jakbyśmy teraz gościa zbreak-checkowali. O! Zatrzymał się! Proszę, rozwal się, nie! Widzowie, tu jest kolejny jakiś ziomek. O cholera, wypadłem! Zrobili mi to, co ja im kiedyś, widzowie, na odcinku. Zastawiłem im motor. Gość skoczył w ogóle! Gdzie on, on żyje? Nie! Żyje! Chodź tu! Chodź! No, już nie żyje. <laughs> Widzowie, myślałem, że przede mną ucieknie. W sumie, oj, wysiadł z tego auta. Ja pierdzielę, nawet widzowie, nie chcę jego, tylko chcę to auto. Pożonglować nim. Teraz dopadnę ciebie, ale mają przerąbane. BUM! Oj, widzowie, definitywnie przerąbane. Ja też mam przerąbane, bo lata za nade mną helikopter. Patrzcie to, patrzcie to!
O!
Muszę go dorwać, widzowie.
Co teraz?
Co teraz do mnie mówi? Co teraz, paruwo?
A!
Sobie ten helikopter mnie bullyinguje, a ci ludzie na tych jetach nie dają rady. Ej, wezmę ten motocykl, który oni zostawili tutaj i jadę na motorze dalej. S? Widzowie, to ma prawdziwy sens. Po prostu zdupcam sobie na motocyklu. Gorzej jakby ten helikopter tutaj wleciał, ale potrzebuję jednej chwili, ułamku sekundy, w których zgubię na chwilę M T. Jeżeli to się uda, będzie naprawdę spoko. Moi drodzy, już jestem bardzo bliziutko Grapeseed. Ziomki na wszystkie sposoby próbują mi utrudnić życie. Mimo to skaraby gdzieś tam w odległości jakiejś się trzymają, to jest najważniejsze. Ale teraz, co się dzieje? Lotnisko Grapeseed. Może być tutaj naprawdę grubo. I widzowie, jakiś samolot, ale nie wiem, czy on będzie chciał mnie atakować. Ale widzowie, mam rozkminę, czy moje super kopnięcie będzie dzia... Nie, no to jest cholera niemożliwe. To? To jest moja ulubiona broń od teraz. <laughs> O cholera. <laughs> Ej, dobra, on się to nie spodziewa. <laughs> Widzowie, to jest ich baza? O, a jakby to buchnąć? O, nie, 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 tylko mnie nie wysadź, daj mi jeszcze chwilę pojeździć. Widzowie, on prób... No i mnie wysadzili. Parówy! Mam nadzieję, że nie wys... Wysadzili nawet swój helikopter. Ja, widzowie, nic nie muszę tu robić. O, opancerzona bryka. Tego mi było potrzebne.
Jednak nie opancerzona. Nie tak dobrze opancerzona. Widzowie, nokautujemy jakiegoś frajera tutaj. BUM! Cholera. Jeszcze opancerzony policyjka jakaś. Widzowie, co jest grane z tymi wozami ich dzisiaj? Dobra, muszę zdupcać, muszę zdupcać, ale mi zrobił ra- run boosta. Yo! Ej, oni chyba nie wiedzą, gdzie jestem. Helikopter na razie widzi. Widzowie, tu nawet armia się pojawia. Moi drodzy, niestety nie wygląda to dobrze, bo potrzebuję motocykla, by moja taktyka usprawniona działała, żeby mógł niszczyć wszystko. A jaki motocykl jest najlepszy, zapytacie? Nie wiem. I w sensie nie odpowiem wam na to pytanie. Jakiś taki, który nie wybuchnie od jednej rakiety, ale takich nie ma. Więc pozostaje nam jedynie ogarnąć skądś crossa. Czy ogarnę crossa? Nie wiem. Helikopter mnie gdzieś zgubił. A miejmy nadzieję, że... O cholera, już za mną jadą. E, miejmy nadzieję, chciałem powiedzieć, że spotkamy jakieś motocykle tutaj na drodze. Jak nie spotkamy motocykli, no to właśnie mnie dojadą. A mam jedno przemyślenie, które mógłbym zrobić. Zahaczyć o tą placówkę S C P, która jest, moi drodzy, na Human Labsie jedna ukryta. Tam mógłbym się przedostać. Zobaczcie, że jakieś rakiety frajerskie we mnie lecą. No cholera! Ty ku... O! Jadę z nim, widzowie! Odpaliłem się! Jadę z tobą, czołgu! Widzowie, rozdupcam go! On się sam zaraz zniszczy. On się zaraz sam zniszczy. Cholero, ty gaj! No nie no, muszę go dorwać. Ale mi już, widzowie, ciśnienie podniósł. Współczuję pipkania tego, bo zaraz tu dojdzie do erupcji wulkanu Wezuwiusza. Rzucają we mnie, widzowie, jakimiś rakietami. Widzowie, mam taką lipę. Doktorem Plagą tak nie było ciężko. Nie wiem, co w nich wstąpiło. Dobra, walę go, walę go w bęben. A najgorsze jest to, że te czołgi duże takie nie odskakują. <laughs> Dobra, widzowie, oni mi odpuścić się chcą. Patrzcie, jak to wygląda. Ej, na dachy, na dachy, spróbuję na dachy, nie wiem, może cokolwiek. Oni po prostu dzisiaj mnie bałamucą z błotem. Nie wiem, czy siedem dwa H ma sens, jeżeli oni mnie tak po prostu dupcą. Nawet jeden dzień nie minął, widzowie. A jeszcze mnie baba potrąci, daj mi, babo, auto. Ej, co jest grane? Ja nie mogę dorwać fury. Dawaj furę. Nie wiem, oni mnie zgubili gdzieś na tej mleczarni? Chyba nie ma opcji. Widzowie, ja dostaję od nich taki haras, dostaję od nich po prostu taki wpierdziel. Patrzcie, już jedzie za mną jeden. Nie, oni po prostu bawią się ze mną, widzowie. To jest po prostu zabawa, jak na moje. Patrzcie, oni walą po tej mleczarni? Nie, tam jakiś dym był. Okej, widzę jeden czołg za sobą. Nie wiem, czy on mnie widzi. Widzę drugi czołg. Okej, czołgów jest na pewno dużo, ale dopóki nie ma helikopterów, jest w miarę relatywnie spoko. E, ale już pokazali, że potrafią z nami pojechać ostro, więc musimy na to uważać. Bo ja <laughs> nie wiem, widzowie, czy taka druga sytuacja by się nie skończyła śmiercią i końcem odcinka, a to byśmy raczej nie chcieli w tak krótkim czasie. Niemniej jednak uwolnijmy Niemniej jednak uwolnijmy może kilku naszych przyjaciół, może ktoś będzie tutaj w tej placówce, po prostu ją rozpierdzielmy. Rozpierdzielmy Human Labsa, moi drodzy. Zemsta, oko za oko, ząb za ząb. Patrzcie, to jest jeden ziomek nawet.
Nie wiem, kto to był, widzowie, kasuję go. Kasacja! Gościu, oddajesz motor! Dobra, widzowie, biorę jego motor. Nie wiem, czy to był jeden z placówki. Nie obchodzi mnie to, mam motor, teraz wam pokażę prawdziwą zabawę. Hop, chodź tu, chodź tu! Teraz? Teraz to nikt, widzowie! Patrz to! Zapinam tylko pasy, seatbelt on! Boom! Cholera, bez broni, muszę tak kopać ich. Chodź tu, chodź tu, chodź tu! Topór! Topory! Widzowie, muszę go dorwać. Nie, no to nie ma sensu, to jest jakaś parówa, widzowie. Dobra, teraz go kopię. O! Rozdupcyłem skaraba! Hiu! Teraz gramy z nimi, widzowie, w kręgle. Boom! Teraz ten drugi! O, teraz ze mną zagrali w kręgle. Ale dobrze, ładnie ich <laughs> porozdupcałem tutaj. Yo! Nie, tylko nie broń laserowa. Ona, widzowie, zadaje mi praktycznie trzy razy więcej damage'a. Dobra, rozdupcyłem go. <laughs> Jednego skaraba. Teraz tylko tego ziomeczka. O nie, rozdupcą mi zaraz motor. Cholera! Patrzcie, jak poleciał. I teraz tych. Boom! Boże, to jest takie piękne, to jest takie piękne, jak mogę ich rozdupcać. Patrzcie to, ten też wybucha. Boom! Okej, rozwalili mi motor. Eee, słabo, słabo, mocno słabo, ale nas to nie obchodzi, bo z, no, zniszczyliśmy im praktycznie cztery skaraby. Najważniejsze jest to, że po prostu musimy się dostać do... Ej, ja w ogóle mam snajperkę i pistolet. W sumie po co mi to, jak jestem praktycznie, nie wiem, ultra jednostką, ultra człowiekiem. Nie, nie jestem człowiekiem, jestem w sumie... Czym jestem? Oto jest pytanie. A? Ale przebiegnijmy się na szybko po humanie, zobaczmy, czy może ktoś tu jest, albo wszyscy będą w innej bazie, widzowie. W innym laboratorium. Tak, tutaj chyba nikogo nie będzie. Co jest grane? Czyli wytłukliśmy całego humana na darmo? Ja pierdzielę. No, to trochę słabo. O! No, zabłąkane owieczki! Chodźcie tu! Bum! Trzeci? Trzeci? I trzeci! Dobra, widzowie, trzech położyliśmy. Nie wiem, ile ich jest na zewnątrz, ale postaram się czmychnąć tyłem. Dokładnie. Dobra, widzowie, odkąd byłem w Humanie, trochę mi zajęło, żeby stąd wybiec niepostrzeżenie. Jak możecie zauważyć, to tam są całe siły praktycznie M T F u skierowane przed wyjściem. Ja spierdzielam górą i teraz, co będę chciał zrobić? Będę chciał zaatakować prawdziwą placówkę, a dokładnie też bazę wojskową, czyli dwa w jednym. I zanim ja tam dobiegnę, trochę minie, a chcę być niewykrywalny i biec po górach, więc dajcie mi trochę czasu. Moi mili, moi drodzy, zobaczcie, gdzie jestem. Baza wojskowa już tuż, tuż. Ja bez ogonu totalnie. Nie wiem, co się dzieje, ale będziemy chcieli rozwalić tą bazę. Na pewno zadanie mamy cięższe, bo doktorem Plagi mogliśmy po prostu przejmować ludzi i wiecie, łącznie chyba w odcinku poprzemienialiśmy z pięćdziesiąt osób. Nie chodzi tutaj o to. Chodzi tutaj o to, że my jesteśmy tą jednoosobową armią. My musimy po prostu rozwalać wszystko. Problem jest taki też, że nie mam motocykla, który byłby O P dosłownie. Odkąd można kopać motorem, widzowie, to się zalicza do tego, no to wiecie. Czemu by nie korzystać? Ej, ja tu mogę? Mogę tu wskoczyć, zarąbiście. Teraz tylko wyskoczyć stąd. Pewnie, że mogę. Okej. A jakbyśmy totalnie jakoś niepostrzeżenie puchnęli wojskowy pojazd i zaczęli nim tu jeździć? Wiecie, moim celem jest po prostu przeżyć czterdzieści osiem godzin, nic więcej. Więc mi jest na rękę, czy ja to zrobię, nie wiem, siedząc w krzaku, czy nie. Ale wiadomo, z jasnych powodów nie będziemy siedzieć dzisiaj cały odcinek w krzaku. A swoją drogą, mój drogi widzu, jeżeli jeszcze oglądasz, pozwól, że zaproszę cię na start B O R R P, bo B O R R P startuje około szóstego grudnia, taka jest data planowana startu. Czy może się ona obsunąć? Może, ale planujemy szóstego grudnia. Zobaczcie, tu leżą czołgi M T F-u w poszukiwaniu. Ja strugam pawiana A i przy okazji mówię wam o Bor R P. Bor R P to mój serwer, na którym możesz, gościu, pograć ze mną, bo też tam będę grał i startuje druga edycja, która jest o wiele prostsza od poprzedniej. Stawiamy teraz po prostu na zabawę, nie na poziom roleplayu, jak chcieliśmy zrobić to od początku. No i co? O wiele nowych rzeczy, naprawdę. Więcej prac, więcej innowacji, więcej innowacji przede wszystkim dla crime'u. Widzowie, e, czy to jest dziwne, że jadę ciężarówką gdzieś po pasie lotniska? Możliwe. Ale czy musicie zagrać na Bor R P? Na pewno. Widzowie, nie wiem, co tu się dzieje, ale ten czołg jest zielony, o co z tym chodzi? Co jest, widzowie? Zatrzymuję się. Dobra, nie, roz rozwalam go, widzowie, to jest jakiś M T F. Cholera. Widzowie, czemu ten czołg do mnie strzela? I czemu ma kolory tej rebelii chaosu, o której mi pisaliście, żeby ją dodać też? Eee, frajera chyba tak nie złapie. Mm, widzowie, muszę mieć jakiś sposób na te czołgi. Musicie mi napisać w komentarzu, bo skurczybyki są po prostu mega wkurzące. Dobra. O, tu jest jakiś wojskowy. A, oni wszyscy będą ze mną walczyli pewnie teraz. Zobaczcie to. Co jest grane? Oni walczą między sobą. Ej, o co tu chodzi? Ja już nic nie rozumiem. Widzowie, czołg? Czemu one strzelają do siebie? Ej, zobaczmy to z góry. Ej, mam pomysł, w ogóle buchnę helikopter. Nikt się to nie będzie spodziewał. Jakby... Wyobrażacie sobie S C P K, który pilotuje helikopter? O nie, paruwa już mi rozwala jednego. No, wiedziałem, wiedziałem, że to się stanie tak. Mimo tego, że mam super dużo H P, to i tak jeszcze, widzowie, stare nawyki zostają, czyli parówy, które do mnie strzelają. Normalka. Patrzcie to, kolejny czołg. O co chodzi z tymi czołgami? Tam dwa czołgi są. One wyglądają jak czołgi M T F-u. Aha, widzowie! Ja już rozumiem! Rebelia chaosu się napierdziela z M T F-em. Jeżeli nie wiecie, czym jest jedna frakcja i druga, to jedna jest zła, druga jest dobra. Long story short, wygooglujcie sobie, moi drodzy. Ale nie, poważnie. Czarne czołgi, te takie modernistyczne, to są chyba M T F-y, a te zwykłe to nie... To będzie Rebelia chaosu? Nie wiem, ale jedne w drugie w siebie wjeżdżają. Wiecie co? Wywalone. Skorzystajmy z okazji. Tak. Widzowie, skorzystajmy z okazji, spierdzielamy stąd. I jedziemy do placówki, która jest tutaj obok. Pewnie. Robimy to. Okej, widzowie, podczas tego całego chaosu, który się dział, udało mi się zakraść do Restricted Area, czyli do jednego z laboratoriów, widzowie. I zobaczmy, czy tutaj będziemy mogli kogoś spotkać, może podsłuchać. Nie wiem, czy tu są kamery, czy ktoś mnie będzie widział, nie wiem, cokolwiek, kogoś tu zastam. Raczej powinienem kogoś tu spotkać. Nie wiem, czy oni wiedzą o tym, że ja tu jestem. Raczej nie powinni wiedzieć, bo nie musiałem pokonać żadnej tak naprawdę obstawy, żeby się tu dostać. Co jest grane? Tutaj też, widzowie, pusto. Okej. Pójdziemy w tamtą stronę teraz. Tutaj? Patrzcie to. Ej, totalnie pusto tu jest. O co chodzi? Chyba, widzowie, jedyny mój cel, jaki mam teraz, to uwolnić wszystkie S C P ki, które są w tej części. Jeżeli tu coś w ogóle jest. Dziwne, bo druga placówka i nic w niej nie ma. Okej, powinienem go zabić. I ja go zabiję. Oj, widzowie, to nie są M T F-y chyba.
Słuchaj, chcemy ci pomóc.
O! Zaczyna się jakiś dialog.
Przejęliśmy tą miejscówkę. Odeskortujemy cię do twojego miejsca.
Odeskortujemy cię do twojego miejsca. No, widzowie, ja się nie mogę z nimi porozumieć. Czekajcie, jakoś migowo. <laughs> Migowo, widzowie, się z nimi porozumiewam. O co, co, co to chodzi?
Chcesz z nami?
Eee, czekajcie. Jakoś...
On chyba próbuje na migi.
Dobra, tego nokautujemy, widzowie.
Ej, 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 spokój, spokój.
<laughs> Widzowie, tego nokautujemy. No musieliśmy któregoś zabić, wiecie. Ej, szukam jakiejś emotki. Celebrate, celebrate, widzowie. Yes! Pewnie, że z wami idziemy. O, doktor. Oni mają doktora? O, siema!
Spokojnie, rozumiem ten podmiot. Podmiocie, oni są w współpracy z tobą.
A co z tobą? Co ty tu w ogóle robisz, wariacie? Kruczonosy!
Ja współpracuję to z tymi ludźmi.
Dobra, y, a słuchaj, a kim oni są?
To są przyjaźnie nam nastawili ludzi, którzy chcą nas uwolnić i zniszczyć całe, całą tą fundację.
Ej, ja przecież to zabiłem przed chwilą.
Zapyt...
Ta... Weź go przemień może.
Spokój się.
I weź im, weź im powiedz, żeby, że jestem niegroźny.
Spokojnie, on jest nie groźny, to był jego samozwańczy stylistyk.
Ta!
Dobra, dobra, ale mam jedno pytanie. Jak ty go rozumiesz?
Ja uleczę go.
O, widzę, że zacząłeś działać, doktorze.
Już pacjent został leczony, nigdy nie zakazi się straszną chorobą.
Dobra, czego oni od nas są? Czego oni od nas są?
Chcę, żebyśmy im pomogli zniszczyć fundację.
Dobra, zniszczymy. Jaką fundację? M T F czy się pomaga? Czy Dios? Nie, taki żart, taki żart, taki żart. Oni mi tak mnie nie rozumieją, co nie? To tylko ty mogłeś to usłyszeć, więc...
Zgadza się i chodzi o, bo zapytam, o jaki chodzi, o jaką fundację chodzi?
A, nieśmieszne.
M T F?
Widzowie, co ja w ogóle dzisiaj gadam? Co?
Tak, chodzi o fundację M T F.
Coś, coś, coś gadają ze sobą?
Tak.
Okej, dobra. Nieważne.
Nie słyszysz się podmiocie.
A co się dzieje na górze w ogóle? Czemu jest walka w, na terenie wojskowym?
Ta baza wojskowa to jest tymczasowa, tymczasowa baza oddziału M T F, która właśnie zostaje podbita przez to tych.
Dobra, dobra, nieważne. Po prostu idziemy stąd, prawda? Zapraszam. <laughs> Widzowie, dobra. Przepiękne. Moi drodzy, zdupcamy stąd jak najszybciej, więc yy, powinniśmy zrobić jedną ważną rzecz. Przeczekać noc. Nie chcemy się w nocy napierdzielać, na pewno. I dopiero potem wyjdźmy. Powiedz im, że przeczekamy noc. Inaczej się nie ruszę.
Dobrze, podmiocie.
Dobra, i zarobiście, widzowie, dogadani. Moi drodzy, udało nam się uciec. Yy, można powiedzieć, jeszcze nie, jeszcze nie kraczę, ale wyje...
O cholera!
O nie, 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 nie! Wiedziałem, wiedziałem, że ja coś wykraczę. O ja pierdzielę, ile M T F-ów. Nie, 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 tylko nie tym gównem. Ale mi przyłożył, widzowie. Ostro spadło mi H P po tym. Ja ich wszystkich ponokautuję tutaj. Zrobię robotę naszego doktora. Oni podorywają resztę. Mamy go. Dobra, widzowie, doktor jedno przemienił na pewno. Teraz kasujemy czołg. Bum, bum, bum. Widzowie, silnik mu już padł. Padł mu silnik. Bum, bum. Rozsadzony. Kolejny. Bum! Pytanie, ilu z naszych przeżyło? Jeden, chyba z tej rebelii chaosu. Dwóch, a słabo. Bardzo słabo, widzowie. Co teraz? E, dobra, co robimy? Zostawiamy tych frajerów?
A jak uważasz, podmiocie?
A niech ogarną nam jakiś transport lotniczy.
No przekażę im to.
<laughs> Widzowie, dobra, ogarnijmy jakiś transport i zostawmy ich po prostu, samych sobie. Jesteśmy tak potężnymi jednostkami, właśnie rozwaliliśmy całą obronę M T F-u, samemu praktycznie z doktorem. A ty zagubiona owieczko! Chodź, wracaj do stada! Oj, widzowie, tam jakieś strzały się zaczynają, to tam się dzieje. A to te ci od rebelii chaosu walą. Ty, a jakbyśmy po prostu buchnęli ten czołg? Okej, widzowie, widzę, że doktor chyba ogarnął... Yy... Nie, to nie doktor. To doktor? Chyba tak. Ja ogarnąłem sobie czołg, nie jest mi on potrzebny. Dobra, <laughs> zdupcamy z doktorem.
Siadaj, podmiocie.
Ej, to... Dobra, zostawiamy tych lamusów, co?
Niech ci będzie podwieczór.
A walą, walą do nas. Niech się ciągną. Taka je, dzisiaj jest takie przysłowie. I...
No jesteśmy lepsi. Jesteśmy nad nimi.
Słuchaj, słuchaj. Jest ważna rzecz.
Jak?
Słyszałem o konwoju, że konwojują Abla.
Czyli gdzie lecimy?
Widzowie, konwojowany jest jeden ze S C P ków. Lewa autostrada. Zrzucisz mnie na konwój, walniesz rakietę w pierwszy pojazd, przez to cały konwój zahamuje. Jak mnie zrzucisz, ja po prostu rozsadzę wszystkie ciężarówki i wypuścimy jednego z naszych.
Dobrze podwiecie.
Dawaj w lewo. Le- lewa autostrada, w sensie, że nasza lewa.
Ale warunek taki, że aż mi zostawić wszystkich martwych ludzi na przebadanie i uleczeni.
Dobra. <laughs> Widzowie, dogadaliśmy się znowu. Idziemy ratować jednego z kolejnych naszych S C P ków i zapytać się pewnie, skąd wiem o tym, że jest jakiś konwój. Widzowie, nie było żadnych S C P ków w placówkach. Gdzieś one muszą jeździć po całym tutaj Los Santos naszym. Tu, tu, tu gdzieś powinni być, albo po prawo, albo na tej autostradzie.
Dobrze podwiecie.
O, coś wybuchło.
Przed nami.
A, widać, że są przed nami. Aha, a ten helikopter to kogo? Rozstać pierwszy pojazd, rozstać pierwszy pojazd. Okej, widzowie, teraz nasza kolej, patrzcie to. Schodzę ja. Schodzę ja! Bum! Jeden wysadzony! Bum! Walimy teraz w czołg! Wysadzony! I teraz jeszcze skaraba. Bum! Ho, ho, ho! Gdzie jest nasz podmiot, widzowie? Cholera, patrzcie ile wolnych M T F-ów jeszcze tutaj, wolnych strzelców. Przejechał go! A, albo nie przejechał. Desing, widzowie, był. Dobra, jeszcze skarabem tutaj. Bum! Kręgle! Ale rozpierdziel sadzimy! O nie, i walą mnie widzowie na kilka stron. Bierz go, doktor! Bum! Jeszcze wysadzony! Jeszcze tych wysadziliśmy! Widzowie, rozdupcyliśmy cały konwój. Jeszcze jakiś niedobitek ucieka. Wow, dobrze, dobrze. Widzowie, jeszcze jakiś? Skąd oni się cholera biorą? Chodź tu, paruwo. Ale mnie widzowie się... Nie, on mnie szatkował. Ja nie wiem ile mam H P, ale mam na pewno bardzo mało. Dobra, widzowie, jak możecie zauważyć, konwój został lekko rozdupcony, ale S C P K finalnie nie znaleźliśmy, czyli to musiał być jakiś na pobudkę konwój, który, nie wiem, nie istniał albo coś. Chcę go dość dorwać. Dorywam go, widzowie. Eee... Doktorze, bądź moją tarczą! <laughs> Zostawiamy doktora, pierdzielę, to niech on się tutaj bawi sam. Ja muszę zdupcać, bo do mnie walą z laserowych tych broni, a one jednak są bardzo groźne, tylko mają bardzo mały też dystans. I widzowie, jak możecie zauważyć, ja już zdupcam im. Nazbierało się tam trochę M T F-u, ale ja wpierdzielam się tak na więzieniu tutaj. Porobię dymy. Rozwalmy jeszcze więzienie, nie wiem, zostało mi chyba dosłownie pięć procent H P, jakaś bardzo mała ilość. Zróbmy po prostu coś tutaj ciekawego. Hop. Tędy. O. <laughs> To było szybkie, widzowie, to był czas reakcji. Po prostu jakiś policjant tutaj sobie przebiegał. Po prostu dostał mukę od razu na dziąsło. Okej. Jesteśmy i nikogo nie ma. Wow, nie wiem co jest grane, ale totalnie jest... O, to była jakaś zasadzka czy co? Patrzcie to. Jeden na górze M T F jest. Ej, spadłem! Nie! Ale to by było lamusiarskie, gdybym spadł i zabił się, wiecie, od zwykłego uderzenia. O nie! Tylko jeszcze to gnoja brakowało.
Widzowie, S C P do walki z S C P kami się pojawił. Pierdziele, to on był konwojowany! No tak! Co jest grane? Ale jesteśmy debilami. O, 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 knockout, muszę mu... Oj! Chodź tu! Walę go, widzowie. Nie, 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 no on mnie zabije, zabije mnie zaraz. Dobra, widzowie, zdupcam mu, zdupcam. Nie traf mnie, nie traf mnie, nie traf mnie, nie traf mnie. Nie chcę z nim walczyć, bo wiem, że walka nie ma sensu. Sun Tzu, taktyka wielkiego wojownika. Cholera. Do widzowie, będzie zaraz mój koniec. Rozwalam go. Bum! Jeszcze jednego nawaliłem. O, dach. Jakbym mógł tylko go strącić w locie. Ile bym za to dał? Dobra, kamikadze, kamikadze. Bum! Nie! Nie zdążyłem.